Będziemy mogli tam te 30 przyłączy jeszcze ludzie się przekonają i przyłączą. No i to taki był główna inwestycja, która, wiecie, no, duża, bardzo duża inwestycja, za bardzo duże pieniądze, które przerosły wręcz nasze oczekiwania. Już tyle razy to powtarzam, ale będę to powtarzał, bo niestety, no, rzeczywistość tamtych lat, kiedy były robione przeciągi, były robione przetargi, no takie były ceny. Może teraz trochę spadnie, ale no wtedy niestety. I wiecie, i kredyt musieliśmy zaciągnąć i ludzi wspomóc w przyłączach, bo na pewno wielu osób by się nie przyłączyło. Ponad 200 zadeklarowanych, tylko 133 jakby swoją obietnicę spełniło, więc troszeczkę tak czuję się zawiedziony z tego powodu, mimo naszego wsparcia. No ale cóż, no, cóż zrobić. Myśmy zrobili swoje i myślę, że zrobiliśmy to dobrze. Najlepiej jak potrafiliśmy. 14 starosta tutaj zorganizował szkolenie. Również na tym szkoleniu nasza radna pani Magdalena Suchenak miała swój wykład odnośnie tutaj pomocy psychologicznej. 18 odbyło się święto policji i takie na razie wstępne, bo przewidziane jest na lipiec główne, ale to były takie zawody strzeleckie tutaj samorządów i także złożyliśmy do Urzędu Marszałkowskiego uzupełnienie do aneksu na wodociągi. Przedłużyliśmy sobie trochę okres rozliczenia w związku z tym, że trochę nam się wydłużyła inwestycja, więc tak na spokojnie, żeby mieć czas wszystko dopracować, wydłużyliśmy termin rozliczenia. 22 ja już wspomniałem wianki, już nie będę więcej nic mówił, bo było super. 23 również fajne, miłe, takie rodzinne, małe święto w gronie tutaj mieszkańców wsi, ale bardzo, bardzo sympatyczne na Boruczy. Pani sołtys, pani radna, gratuluję. Wstępnie rozmawialiśmy, już skoro takie były mini wianki, to może za rok zrobić już takie mega wianki gminne w Boruczy. Czekam na odzew wsi w tym temacie. 24 odbyły się komisje oświaty i budżetu. 25 spotkanie wójtów w Stoczku. No kończymy te nasze OZE. Trochę tam ta firma w pewnych sprawach nam tutaj nie dotrzymuje terminów i obietnic, więc no, ale damy radę, dokończymy wszystko. Najważniejsze, że już instalacje są. Co gorsza, no nie ma jeszcze wszędzie liczników. I no pewnie niektórzy już mają, niektórzy jeszcze nie mają, słońce świeci, tak? Pieniądze, można powiedzieć, uciekają. No ale cóż, to już jest jakby po stronie zakładu. W tym czasie również odbyła się kontrola Drogi Ruda Czernik, na którą dostaliśmy dofinansowanie. Kontrola przebiegła pomyślnie. Dzisiaj pani skarbnik przyszła z dobrą informacją, że już pieniądze wpłynęły i całe szczęście. O operacie szacunkowym już mówiłem. 235 tysięcy, z czego 95 tysięcy za budynek. Również tak, podpisaliśmy umowę na aktywną tablicę w tym czasie. Zajmowaliśmy się również tutaj arkuszami organizacyjnymi szkół. No, złożony został wniosek na dożynki, no i wniosek też rozpatrzono pozytywnie. To no mamy przyjaciół w Urzędzie Marszałkowskim, pomagają nam, więc pozdrawiamy ich wszystkich i dziękujemy. Również wniosek o pracownię, tak jak mówiłem, jest pozytywny, dostaniemy te pieniążki. Już jesteśmy na etapie podpisywania umowy z PSE. To jest ten wniosek na 20 tysięcy, który złożyliśmy na urządzenie do rehabilitacji. Przeszedł pomyślnie, teraz tylko musimy jakoś tą umowę naszą dopracować, no i zakupić sprzęt. Dzisiaj podpisałem również umowę, pani skarbnik, z policją na te 20 tysięcy, które przeznaczyliśmy w budżecie na zakup radiowozu. Jadów dał 30, my daliśmy 20. No mam nadzieję, że do końca roku policja tutaj zakupi radiowóz. Ma być to taki radiowóz trochę uterenowiony, żeby można było też te nasze dukty leśne wjeżdżać. A to okaże się po przetargu, jaki to będzie. Także odbył się konkurs norwidowski, jak co roku. Również jak zawsze wysoki poziom, dużo szkół, super organizacja, więc tutaj wyrazy szacunku dla pani dyrektor, dla nauczycieli za organizację i za nagrody, pozyskane nagrody dla uczestników. No i wizyta również PGE w sprawie tych liczników. Głównie chodzi o temat nasz
SUW-u.
SUW-u. Tak, dzięki za odpowiedź. Tam jest taka sytuacja, że jak wiecie Państwo, myśmy to wydzierżawili, żeby nie ponosić kosztów i refundacji faktur. Licznik jest przepisany na związek, więc to musiałem jeszcze raz wszystko, dokumentacja była wypełniona na gminę, więc jeszcze raz musiałem wszystko przerobić na związek i no, pan prezes związku pojedzie i sprawę załatwi. Gdzieś mi tu umknęło w moim sprawozdaniu.
Nie, <laughs> chyba ten upał. Tak, 13 było walne Związku Wodociągowego. Tam pan prezes dostał absolutorium za wykonanie budżetu za 18 rok. I również byliśmy z panią Janiną Pióro w Sigillum w Siedlcach na tutaj odnowienie podpisu elektronicznego. No i przy okazji odwiedziłem pana prezesa Żuka w naszym centrum. Rozmawialiśmy o przyszłości tutaj budowy tej rehabilitacji. No i tak, no na pewno chcą robić tą pocztę. No obiecuję im, już miało to być w czerwcu, no jakieś mają opóźnienia. No rozumiem to. Co do budynku owczarni, to na razie nie są zainteresowani dokładką do budowy, tak? Pan prezes stwierdził, że jeśli wybudujemy to, no to oni będą zainteresowani jakąś dzierżawą, wtedy pomyślimy, tak? Ale na dzień dzisiejszy no, mają zbyt duże inwestycje, żeby tutaj do tej naszej dołożyć. Są chętni do tego, by wejść z nami w taką współpracę. Będzie ten budynek, ale na dzień dzisiejszy no, nie są w stanie nas wesprzeć. Nie wycofują się natomiast z remontu pomieszczeń poczty. No, miejmy nadzieję, że to już ruszy niebawem. Jak Państwo widzieli, tam już jest, widzieli bądź nie, zapraszam po sesji. Wykonany jest już korytarz całkowicie, to przejście na bibliotekę. Oddzielona jest ta część nasza od części, którą mamy udostępnić pod dom dziennej opieki. Więc no, my zrobiliśmy to już po naszej stronie, teraz czekamy na ich działania. A wczoraj jeszcze było spotkanie na Zofieninie odnośnie organizacji dożynek. No, taki jest pomysł w tym roku, żeby dożynki zorganizować w Zofininie. Na ten pomysł złożyliśmy również wniosek o dofinansowanie. Ten wniosek wiem, że został pomyślną, zaakceptowany jest, więc jest duża szansa, że podpiszemy umowę i dostaniemy jakieś fundusze, żeby te dożynki były no, w takim dobrym poziomie, chociaż tak jak dał przykład Wianek, nie zawsze pieniądze robią imprezę, ale na dożynki warto, żeby były dosyć takie okazałe. Więc no, liczę tutaj na współpracę wszystkich kół, wszystkich organizacji, bo jak wiadomo, dożynki są wspólne. Jest to 17 sierpnia, więc i tutaj sąsiednie parafie chyba Sulejowska, nie.
Wcześniej będzie ale będą dożynki.
Świętuje.
Kiedy?
15.
Jadą 15, my 17.
Nie? 12? A, to
Ale to myślę, że nie przejmujmy się. Ważne, żeby...
No i w Sulejowie będą.
Aha, no to zupełnie już mi całkowicie tutaj sytuację rozwiązuje.
Pokrywają. Dobra.
Więc już dzisiaj zapraszam. Ponawiam tu prośbę, bo dzwoniłem dzisiaj do prezesa, no nikt się nie zgłosił póki co na tego konserwatora. No ważna rzecz, wiecie Państwo, bo też mieliśmy tutaj małą awarię. Niby nie jest to awaria, bo po prostu czasami tak się dzieje, że się kompresor rozłącza i tutaj w sobotę nie mieliśmy wody. No ale to nie jest to awaria, po prostu trzeba szybko zadziałać, jechać, włączyć co trzeba. Akurat wtedy konserwator był gdzieś tam w Warszawie, dlatego to trochę to potrwało. No ale wierzcie mi Państwo, że my jesteśmy tak w komfortowej sytuacji bardzo, bo rozmawiam z wójtami i jest problem z wodą. Naprawdę jest problem z wodą. Poziom wód gruntowych opuścił się na tyle, że no, po prostu są planowane wyłączenia, tak? Aż pewien poziom, tak, wód się podniesie i tak w kółko. Więc my na razie póki co jesteśmy w dobrej sytuacji, ale mimo to szanujmy wodę. I tyle. Dziękuję bardzo. Jeśli pytania, bardzo proszę.
Panie wójcie, to może ja pytanie takie zadam. Znaczy, to jest takie może nie pytanie, tylko taki wniosek, bo w związku z zakończeniem drugiego etapu wodociągowania inne wsie, które nie mają takiego szczęścia, bo daleko, bo to jest 100 kilometrów tego wszystkiego, zanim tam do nas dojdzie Kąty Wielki, Kąty Miąski, Kąty Czernickie i inne wsie dalsze, to istnieje taka opinia, że po prostu my nie mamy szansy o jakiekolwiek dofinansowanie, tak? Budżet gminy praktycznie idzie na te duże projekty, no i tak jakby jesteśmy trochę izolowani od możliwości dofinansowania. Tutaj jak wyliczyłam 290 tysięcy na 133 przyłączy, to wychodzi na jedno przyłącze 2000 dofinansowania, gdzie ja sobie napisałam, 280. Czyli jakby każdy mieszkaniec z naszej wsi dostał takie dofinansowanie bez względu na to, do jakiego projektu, to myślę, że też by była jakaś nobilitacja dla tej wsi.
A sieć?
Może to w jakiś inny sposób po prostu te wsie docenić i pomyśleć troszeczkę o tych wsiach, które, no, ci ludzie są skromni, prawda, mają jakąś pokorę w sobie, ale też w duchu chcieliby jakiegoś rozwoju tych wsi i to jest tak, taki człowiek jest, że jak komuś się da, że tak powiem, nie to, że daje, ale dofinansowuje, to drugiemu jest żal po prostu, tak po ludzku.
Trochę przykro. I jeżeli jeżdżę rozwożę ogłoszenia, rozmawiam z ludźmi, no to dostaję takie uwagi, że oni tak, a my nie. Nawet z tą ścieżką rowerową też, tylko do księży dalej nie. I tak rozwój dotąd, dalej troszeczkę mniej. To tylko taka uwaga na koniec tego półrocza.
Zgadzam się z Panią Przewodniczącą. No i jest tak, po prostu no nie da się tutaj inaczej o tym powiedzieć. Jest tak, że no tutaj jakby poszedł rozwój w centrum, gdzie są duże wsie i mało rozproszone, ale szanowni Państwo, no po tych 9 latach, no, odkąd jestem wójtem, ja myślę, że tu już gęstość inwestycji w tym centrum gminy i w tych wsiach już jest na tyle wystarczająca, że czas myśleć o tych, którzy no właśnie nie mają tych inwestycji i jeśli chcemy jakoś rekompensować innym wsiom, to ja myślę, że to będzie na zasadzie, że będziemy teraz pisać na przyszłe lata wnioski na budowę dróg na tych wsiach. I na razie w ten sposób możemy kompensować to, że ta część gminy jest bardziej dofinansowana niż inna, bo tutaj już tak naprawdę dużo rzeczy, dużo, nie wszystkie, bo to nigdy wszystkiego nie zrobi, ale dużo rzeczy jest porobionych i chcemy, żeby inne wsie też już się rozwijały, ale wiecie Państwo, ja szukam oszczędności, tak? I szukam tych oszczędności. Czasami może to nie są popularne te cięcia, ale kiedyś będziemy musieli niestety robić rzeczy nie tylko popularne i to właśnie z myślą o tych wsiach, bo ja jestem tak samo, jak zawsze powtarzałem w starostwie, że żeby był rozwój zrównoważony, nie? Żeby nie tylko były tam inwestycje, gdzie Ząbki, gdzie Wołomin, gdzie są duże aglomeracje, no gdzie my się możemy równać, tak, do Wołomina, Ząbek, Kobyłki, Marek, a mimo wszystko szły duże inwestycje i powtarzam to też obecnej władzy i widzę, że no też jest przychylność na to, tak, wiem, że jest planowana budowa drogi w Jadwisinie i my też tak chcemy, tak, żeby tak to wyglądało, że nie tylko tutaj, gdzie jest dużo mieszkańców i zwarta zabudowa, ale też tam, gdzie są te mniejsze wsie, rozproszone, ale tam no, największym, myślę, że potrzebą to są te drogi asfaltowe i no, będziemy pisać teraz w tamtym kierunku, bo tu już nie jest źle, a tam naprawdę jest ta potrzeba. Pani radna, zgadzam się z panią naprawdę w 100%, no ale no, trzeba było pewne sprawy dokończyć. Tu mamy już wodę, po tej wodzie sprzątnęliśmy, porobione są w miarę drogi. Teraz czas no, na tamtą część Tamtą część gminy, mimo że jesteśmy tutaj jedną gminą i to nigdy, broń Boże, nie dzieliłem na tą część czy tamtą część, ale wiemy, o co chodzi, tak, żeby wspomóc obszary, no, gdzie tych dróg jest mniej, bo i mniej mieszkańców, no ale dogonimy to trochę, polepszymy ten stan. No, postaram się w każdym bądź razie przez tą kadencję, żebyście tam odczuli też, że jednak jest jakaś proporcja, chociaż no nie wszystkie inwestycje szły tylko tutaj, tak? No w Boruczy też była droga zrobiona, łącznik. Myślę, że teraz też ta droga, o którą pani przewodnicząca tutaj dopomina się, no zostało, ja wiem, ale żeby nie było, że tylko szły inwestycje tutaj, tam również były inwestycje robione i czasami, no może to nie były zawsze asfalty, ale też były dosyć znaczne środki na poprawę przejezdności, bo były takie niektóre drogi, że no ciężko było przejechać.
Ale jeszcze, panie wójcie, sporo zostało. Jeszcze sporo zostało.
Już teraz wszędzie można spokojnie dojechać. Może nie asfaltem, ale normalnie z każdym jednym samochodem dojedziemy.
Tak, dlatego ja rozumiem te wszystkie wielkie przedsięwzięcia, projekty i dlatego wszystkie głosowania odbywały się jednogłośnie za tymi wodociągami i dlatego, tak jak mówię, już żaden radny z tych dalszych wsi nie głosował na nie, tylko jednogłośnie. Dlatego prosimy teraz, żeby trochę rozwój tych dalszych wsi i jeżeli będzie jakiś projekt, nie tylko drogi, może pan wójt wymyśli jeszcze jakiś inny pomysł będzie miał na rozwój naszej wsi, to nie chodzi tylko o drogi, może coś wójt olśni coś, może ktoś z radnych będzie miał jakiś pomysł na rozwój.
Ale to w końcu.
Czy wójta ma olśnić, czy...
Pomysł przychodzi znienacka, panie radny, nawet dla pana. Pan jest jako radny nie tylko może...
Znaczy, no nie wiem. Pani mówi, bo jest w swoim imieniu, no to...
Tak, ale radny działa na całą gminę, nie tylko.
Znaczy, mam nadzieję, że pani... Rozumiem.
Także pan też może mieć pomysł na Kąty Wielkie.
No jak nie olśni, to zgłoszę się do pani.
Jeżeli będzie jakiś bardzo pozytywny i konkretny.
No ale to wcale nie trzeba wody ciągnąć od Strachówki, można kontenerowe jakieś stacje zrobić w danej miejscowości.
Ja mam pytanie.
I na pewno nie będzie koszt taki duży, jakby prowadził od Strachówki. Ale co będzie znowu, jeżeli zadeklaruje 100 osób, a założy 15? To też trzeba brać pod uwagę chyba.
Panie wójcie, jeżeli chodzi o tą drogę, bo mówimy o tych drogach cały czas, o to wywłaszczenie w Kątach Wielkich, żeby ta droga w końcu była w gminie Strachówka, ponieważ zależy nam na, że tak powiem, szybkiej realizacji tych dokumentów, ponieważ jeżeli będzie jakiś zysk z tej szkoły, z tego budynku, no to ja uważam, że im szybciej będzie to zrobione, tym bardziej szybciej będzie można sfinalizować ten asfalt.
Bo cały czas wychodzę z założenia, że jakiekolwiek korzyści, które zostaną ze sprzedaży tego budynku, powinny zostać w Kątach Wielkich. Tak rozmawialiśmy na wszystkich zebraniach i tu na sesji. Ja wiem, że budżet gminy jest zadłużony, znaczy jest, że tak powiem, w takich tarapatach, ale niestety.
I tu muszę dać sprzeciw. Pani radna?
Tak rozmawialiśmy na wszystkich zebraniach u nas we wsi i tutaj na komisjach i na sesjach.
No właśnie.
Dlatego bardzo mi zależy, żeby to wywłaszczenie było jak najszybciej zrobione, bo potem mogą być pieniądze przesunięte na inne rzeczy, tu nie będzie jeszcze wywłaszczonej drogi, a wtedy kto odzyska te pieniądze na naszą drogę tam ciężko będzie.
A ja przypomnę moment sprzedaży szkoły w Krawcowiźnie. Gdzie pieniądze poszły? Do Strachówki. Do Strachówki. Wszystkie.
Dlatego mówię.
No, chwila.
Szanowni radni, to nigdy nie jest tak, że coś tu sprzedajemy i dana wieś sobie te pieniądze dla siebie. One zawsze idą w budżet i jak nie w tym roku, to w następnym. Ja tylko przypomnę i tu na Krawcowiźnie, że później jak została sprzedana szkoła, może nie zaraz w pierwszym roku, bo sprzedana była akurat jak wtedy byłem przewodniczącym, a później jak już byłem wójtem, to te pieniądze poszły jako dokładka, część tych pieniędzy jako dokładka do drogi powiatowej.
10 lat. Mała
Więc zaraz powiat jakby wykonał drogę, która była dla Krawcowizny, a my partycypowaliśmy w tych kosztach. I tak samo tu będzie w Kątach Wielkich, że pieniądze po prostu pójdą w budżet na różne sprawy, ale pani przewodnicząca, ja deklaruję, że jak tylko będą dokumenty i będzie dofinansowanie, możliwość składania wniosków, no to na pewno ta droga będzie priorytetem i znajdzie się, po prostu napiszemy na nią wniosek. I te pieniądze na pewno będą o wiele większe, które trzeba będzie wydać na tą drogę. Tak samo jak wydaliśmy, no ponad, będzie to w raporcie, ale wydaliśmy przeszło, no dużo, dużo, 200 ponad tysięcy na drogę w Rudzie Czernej, tak? A dofinansowania dostaliśmy 300. No to gdzie taka Ruda Czernik, co by tam trzeba było sprzedać w Rudzie Czernej, żeby 200 tysięcy osiągnąć? Tak samo będzie tutaj sytuacja, więc ja was bardzo proszę, nie patrzmy w tym kierunku, że w danej wsi coś, jakiś był profit dla gminy, no to ma zostać w danej wsi. No nie, bo teraz z tych pieniędzy zostało zrobione coś, co było potrzeba, a później zaraz w następnym roku znowu z pieniędzy gminnych, gdzie wszyscy łożymy, zostanie zrobione w tej wsi, więc nigdy tak nie jest, że tutaj sobie blokujemy. Po prostu trzeba to zrobić. Ustalamy, że trzeba zrobić daną inwestycję i nie patrzymy, czy pieniądze były stąd, czy stamtąd. Po prostu włożymy z naszego wspólnego budżetu i cała gmina się do tego dokłada. Dlatego Bądźmy solidarni i jak po prostu postanowimy, że coś trzeba zrobić, no to liczę na wsparcie też innych radnych, że obiecają, że okej, teraz wam się należy, u nas zostało zrobione powiedzmy w poprzednich latach i teraz dajmy tym wsiom, gdzie tam mniej się działo, bo z każdej wsi coś tam zawsze się dzieje, no mniej lub więcej, nie?
Ja tylko tak, że to logiczne, że to tak logika mi podpowiada właśnie w tym okresie, że kładziemy nacisk teraz na te dalsze wsie plus ten moment właśnie jest sprzedaży szkoły i to, że tak powiem, spółka. O to mi chodziło. Pytania jeszcze jakieś tam?
Ja mam jeszcze pytanie odnośnie, było 0,5 miliona odszkodowania za ten budynek. I też te pieniądze gdzieś się rozeszły. To czy mógłby wójt?
Panie radny, no one się nie rozeszły, one po prostu poszły w inwestycje, tak? Zaraz przejdziemy do raportu i te pół miliona to byśmy pewnie 3 razy tyle skonsumowali, gdybyśmy mieli te pieniądze. Ja tylko przypomnę Państwu, że tak, pół miliona za odszkodowanie, 1,5 miliona za salę gimnastyczną, tak, którą żeśmy mieliśmy robić zalew, ale no niestety wygrał zdrowy rozsądek i postawiliśmy na budowę dróg i wodociągów, nie? Mimo że no, ten zalew tutaj jest marzeniem moim, <laughs> nie ukrywam, i pewnie gmina by się stała bardzo atrakcyjna dzięki temu, ale trzeba było odłożyć niektóre marzenia, bo są sprawy ważniejsze. 200 tysięcy pozyskaliśmy jeszcze z PERN-u dodatkowo za podatek, który nas tam troszkę próbowano tutaj wycyckać, że tak powiem. I to wszystko poszło w inwestycje. No, ten raport pokaże, ile my pomnożyliśmy nasz budżet i ile zostało wykonanych inwestycji. Ja bym chciał mieć gdzieś schowane te pieniądze, bo to bym teraz te pół miliona wyjął i już byśmy mieli dokładkę na tą owczarnię, ale one poszły. Poszły w inwestycje, tak? Poszły na przykład w drogę na Marysinie, gdzie tam też no, wodociągu nie ma, wieś rozproszona, ale ponad 2 km asfaltu zrobione. No, już nikt tego nie zabierze, no, już wieś jest teraz jak malowana dzięki temu asfaltowi. To samo Ruda Czernik, to są też małe wsie. To nie jest tak, że tylko robiona jest Strachówka i okolice, ale też idziemy do tych małych wsi. Po prostu mieli szczęście, dostali dobre punkty. I liczę teraz, że tak samo będzie na tych innych mniejszych wsiach, bo już tutaj jest dużo po tej stronie porobione i idziemy teraz w tamtym kierunku, więc te pieniądze nigdzie się nie rozeszły, tylko po prostu no, poszły na konkretne, duże inwestycje, a Państwo zobaczycie w raporcie, bo ja wiem, ja też czasem o niektórych rzeczach zapominam w tym pędzie, ale dobrze czasami mieć taki dokument i to on pokazuje, ile rzeczy zrobiliśmy. Ja bym sobie życzył, żeby w tej kadencji jeszcze był taki rok, jak ten 18, gdzie no, budżet nam praktycznie dwukrotnie podwoił się, tak.
Przechodzimy do punktu piątego. Przedstawienie raportu o stanie gminy Strachówka za 2018 rok.
Musiałby już było.
Szanowni Państwo, to ja może jakoś tak sobie.